Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, 27 marca 2024 roku. Tradycyjnie przyglądniemy się naszemu wykresowi, naszemu scenariuszowi na interwale dziennym. Jak widzicie, wcześniej już troszeczkę o tym scenariuszu sobie powiedzieliśmy. Dzisiaj mały update, aktualizacja ostatniego scenariusza. Przede wszystkim widzimy bardzo silne, fajne wybicie wzrostowe dotyczące oczywiście poziomu mniej więcej o 284 tysiące złotych. Jest on już bardzo blisko poziomu 288 314, który jest szczytem w tegorocznym na Bitcoinie. Natomiast widzimy, że powoli wchodzi nam tutaj podaż na rynki. Rynek jest ustawiony niemniej jednak bardzo blisko ostatnich szczytów. Na razie dzisiaj mamy inside bara. I kto wie, czy nie będzie też możliwości tutaj lekkiego skorekcenia w kierunku właśnie wczorajszego dołka na 276 451, z tego prostego względu, że na niższych interwałach czasowych, jak na przykład 4 godziny, czy też 8 godzin, 12 godzin, rynek jest po prostu wykupiony technicznie, no i przydałoby się zrobić jakiś mały pullback. Lokalnie mamy tutaj do dyspozycji wsparcie techniczne. Ono jest zlokalizowane na mniej więcej takim poziomie dosyć fajnym, przyjaznym traderom. Mniej więcej w okolicach 272 500. Jak widzicie, ten poziom kilkanaście razy już był testowany na mniejszych interwałach czasowych, na tym większym powiedzmy z 6. Więc myślę, że możemy go spokojnie zaznaczyć jako takie fajne wsparcie techniczne. No oczywiście kluczowe nasze wsparcie techniczne jest zlokalizowane po pierwsze na dołku naszego objęcia hossy, czyli tej formacji świecowej, to jest 244 590. No i drugie jest oczywiście tutaj na tym dołku z dnia 5 marca 235 896 zł. Więc tutaj mamy taką strefę popytu. Dopiero jej naruszenie tak naprawdę otwiera niedźwiedziom drogę do niższych poziomów cenowych, a tak długo jak handlujemy Bitcoinem powyżej tych dwóch poziomów, myślę, że raczej tutaj powinniśmy utrzymać taki scenariusz bardziej pozytywny, bardziej prowzrostowy. Oczywiście na niższych interwałach czasowych możemy sobie wyróżnić jeszcze parę innych poziomów wsparcia i naruszenie tych poziomów wsparcia na niższych interwałach czasowych, jeżeli sobie odejmiemy od tego wszystkiego szum informacyjny, no może prowadzić po prostu do wniosków mówiących nam o tym, że prawdopodobnie Jakieś tam niższe, na niższych interwałach czasowych pullbacki są tworzone przez niedźwiedzie. Niemniej jednak nasz scenariusz jest cały czas prowzrostowy. Być może chwilowy pullback tutaj będzie kontynuowany przez jakiś czas, natomiast następnym celem jest oczywiście tegoroczny szczyt, a później już poziom 300 tysięcy złotych. No on będzie odpowiadał mniej więcej poziomowi 75 tysięcy dolarów, mniej więcej, prawda? To 75 tysięcy dolarów to jest też poziom taki psychologiczny, okrągły, 300 tysięcy złotych, jak najbardziej psychologiczny, okrągły poziom. Spodziewajcie się jakiejś dużej reakcji cenowej, kiedy cena dojdzie do poziomu 300 tysięcy złotych, o ile oczywiście do niego dojdzie. Według naszego scenariusza za niedługo powinna się tam znaleźć. Przypominam, do halvingu zostało 14 plus 3 plus 1, 4 plus 13, 18 dni, mniej więcej 18 dni, więc już naprawdę bardzo mało czasu, mniej niż 3 tygodnie. Jak cena się zachowa później, zobaczymy, sami się o tym przekonamy. Póki co ode mnie tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o aktualizację scenariusza omówionego bardzo szczegółowo na poniedziałkowym tygodniowym przeglądzie kryptowalut. Mam nadzieję, że ten tydzień handlowy będzie dla Was udany. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć, cześć.